Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Dying Light, y, Umierające Światło. Jest ze mną Gabor.
Tak. Mamy zbadać dziwne zjawisko, cześć.
Eee, dobra, mamy zbadać dziwną anomalię.
Chłop się raszuje na łeb.
Dobra, chodź, idziemy na tą anomalię, walić ich.
Uderzył w murek.
Tutaj są spokojnie te zombiaki chyba.
A to nie naćpamy się tym?
No właśnie, tutaj są chyba spokojnie te zombiaki, w sensie, że tutaj nas nie
O ja pierdolę. Wygląda na
No właśnie widać.
pogryzą.
to, że bydlak rozwalił ten wóz.
O.
No faktycznie są spokojne. Uderzy mnie? Nie, nie uderzy mnie.
Dobra, co, co mamy zrobić tutaj?
Chyba otworzyć tę skrzynkę.
Eee, zbadaj pole. No to mamy tu...
A to zapewne przewozili. Co tu się wydarzyło?
Chyba nie żyją.
Ale Wix... Ej, mogę w niego strzelić, bardzo chcę w niego strzelić.
Jesteś tam?
O kurna.
Dziwne zjawisko to łagodny eufemizm.
To nie był dobry, to nie jest dobry pomysł, naprawdę.
Czemu? Ładuję punkty siły.
Mam na myśli to, że był tam gigantyczny mutant,
Serio?
No.
który nawet mnie nie zauważył i jakaś taka dziwna mgła, taka jak podczas ceremonii.
<laughs>
O, cóż, to zaskakujące.
O!
O, punkty siły lecą.
Zabijmy go.
Bracie, teraz nie mogę ci powiedzieć, ale spotkajmy się na farmie Jasira. Wkrótce.
Jasia, Jasia.
Myślę, że jesteś już
Ja się.
Na farmie Jasia. Zabijemy go.
No. Wow!
O!
Ale bułę dostałem. Póki co chyba się psuje.
O kurna. Chyba rzeczywiście się psuje. Dobra, damy radę, już nie ma hełmu.
Kurwa, nie, dobra.
Dawaj, dawaj, robimy go.
Daję, daję, bo to dużo... Au! Kurna!
Ja już nawet głowy jego nie widzę.
Mówisz, że karabinem?
No. O, leży.
Padł. No ja sobie biorę.
No i nice. Da się go zlutować?
Nie ma lutu z niego?
No właśnie.
Nie, nie da się.
A, ale chujowo.
Dobra, ale patrz ile punktów tego. Czekaj, bo to są skrzynki jeszcze.
No to otwieraj.
LOL! Ile granatów!
O, dawaj, bierzemy. To jest tak pod jeden slot, więc można brać.
No, więc można pospamić ostro.
<laughs> Spamiońsko. Ale to jest tam jeszcze jakieś jeszcze skrzynki?
Mhm.
Chyba nie.
Eee, nie, to są snopki siana. Ale gówniana jest tam mgła, nie cierpię jej.
No dobra. No, też nie podoba mi się. Dobra, chodźmy szybko do auta.
Podwiedziesz?
Dobra, mogę cię podwieźć.
Super.
A nie, czekaj, ja przecież ja też zostawiłem auto.
Wow! No, gdzie?
Gdzieś tam na dole.
No to na dole, to steel, no, ale ja mam kilometr.
Ale to chodź, a tutaj jest ten, tutaj jest baza po prostu. Wezwiemy sobie.
A, i, i się przekimamy przy okazji.
No, przekimamy się przy okazji, to jest good plan. Dobra, ja się uleczę. No nie, biegnie za mną, słyszę go. Słyszę go, biegnie na, za mną.
Stary pijany?
Stara pijana nawet, można powiedzieć.
No się słychać.
Dobra, chodź się prześpimy u tej Tolgi i Fatima.
Oj, dwa kotwiki siadła.
No, a to jest Tolga. A ładnie to oświetlili.
No, tutaj jest ba... no. Kurde, jednak U V umiem robić, umieją. Dobra, mm, weźmy sobie auto.
Dla mnie U V po prostu ładnie wygląda. <laughs>
Dobra, wziąłem sobie auto, przywróciłem i idziemy spać.
Hmm, to sobie przywrócę. Czekaj. Cyk.
Chodź.
Mhm.
No, ale będziemy chyba dwa razy musieli przespać się.
Dobra, dokumenty.
No.
To.
No to jeszcze raz spanko. No i gicik.
Dobra.
No i mamy dzionek, można jeździć.
O to chodzi, Beniu. Mhm.
E, tak naprawdę moglibyśmy w nocy jeździć, jak tak sobie myślę.
Moglibyśmy, ale pamiętasz, jak się z tymi koszmarami jeździ.
No tak, ale ja mam te lampy ultrafioletowe.
Tylko, no ty masz, a ja nie.
No ale to możesz sobie dodać, no to i tak myślę, że zaraz wbijesz ten level. Trzeba było nie brać nitra na drugi poziom, tylko kurde normalnie.
No wiesz, jakie to jest przyjemne.
No nie wątpię, że to jest przyjemne, no bo ją po drugiej stronie auto mi się zrespiło.
To i gdzie ty poszedłeś? A, dobra. Już czekałem na czerwo z czerwonymi beczkami, żeby cię wysadzić, wiesz?
<laughs> O, ty kurde, taki jesteś?
No serio, serio czekałem, przyznaję się.
No nie, takim złym człowiekiem być.
Ej, akurat mogłeś się spodziewać tego po mnie.
<laughs> No, spodziewałem się.
Już nie udawaj. To chyba normalne, że chcę cię zabić. <laughs>
Dzięki, chcę się pozbyć konkurencji, która kiedykolwiek mogłaby ci coś zrobić.
Hej, bądźmy poważni, kto by mógł mi coś zrobić? <laughs>
Kiedykolwiek. <laughs>
No, no. Był taki legendarny moment.
No był, przegoniłem cię przez chwilę.
No, był, był.
Dopóki nie zacząłeś robić kurna komentarzy. <laughs> I obrażać ci ble.
No.
<laughs>
Ej, ej!
E, no co?
Źle. No nic.
No taka prawda, no.
Zawsze mogę ciebie poobrazić. <laughs>
No tak, ale to mi w sumie da dużo, dużo wyświetleń, to też. <laughs> To, to spoko git.
No, i dislike'ów. <laughs> Nie, to nie...
To mi by się to bardziej opłacało, gdybyś zrobił mi komentarzy.
Powiem ci, że to nie masz takiego kontentu, który się komentuje za fajnie, bo gameplay się głupio komentuje. Fajnie jest, jak coś jest, fajnie jak coś jest wyreżyserowane i jest chujowo wyreżyserowane.
No. Znaczy, no, dzieciom to się podoba, no. Dzieciom to, dla dzieci to nieważne, jakie jest wyreżyserowane, ważne, żeby był jakiś clickbait fajny.
Oczywiście, no. No. Wiesz, to jest normalne na przykład, że Jeff the Killer za-, za-, zakłada rodzinę i że ma problem, to idzie na policję.
<laughs> To normalne przecież.
I kuma się z Baldim albo z Pennywise'em z It. To jest...
Najlepiej.
To jest jedno wielkie im ten.
<laughs> To jest trylogia cała.
To wszystko jest symulacją.
<laughs> Tak też może być.
Żyjemy w Matrixie, eybi, pamiętaj.
No tak, dokładnie. Myk! <laughs> W typiarza. Powinniśmy mieć kolce takie z przodu, że oni się nadziewają na te kolce.
Jesteś tam?
No nie, znowu kurna.
Zamknij się, Tolga.
Dobrze mówi, zamknij się.
Znowu oni.
Dobrze mówię.
A, to znowu wy. Co tam?
<laughs>
Mamy nowy plan. Jest genialny.
Jezu.
Nieopodal bramy w murze. Znajdź nas.
Znajdź nas, to dobrze, że mamy cię znaleźć.
Dobra, dawaj bez licy na łeb.
Idę, idę. Tu jest bez licy? Co on tu robi?
A, bez licy. Nie ma lica.
Niech, niech się zlituje. <laughs>
Obawiam się, że tym razem mam dla ciebie nie najlepsze wieści.
<laughs> A uśmiechnij się w tej masce.
Przyzwyczaiłem się. Co
<laughs>
Kyle, już wiesz, prawda? Wiesz, że to, że ludzie się nie zarażają, to tylko zasłona dymna.
No tak naprawdę są debilami.
Dosłownie przyszło.
Dosłownie dymna. Matka znalazła sposób, by zwalczać zarazę za pomocą pewnego, nazwijmy to, eliksiru. Widziałeś na własne oczy, jak on działa.
A więc istnieje lekarstwo.
Czy nazwałbyś lekarstwem bandaż nałożony na otwartą ranę? Nie! To, co teraz mamy, to tylko tymczasowe rozwiązanie.
Oczywiście, że tak. Polski N F Z na pewno by się <laughs> by to uznał.
Obecnie pracujemy nad innymi, skuteczniejszymi.
Polskie N F Z.
Ale potrzebujemy czasu i dłuższego okresu spokoju.
Chuj kurwa paracetamol.
<laughs> No to może czopek.
Niech zgadnę. Eliksir się wam kończy.
Niestety, właśnie tak.
No nie.
Dlatego zależało mi, żebyś tu przyszedł. Chcę zaoferować ci układ.
O.
Znajdź więcej eliksiru, a część będzie twoja.
Kurwa krwionośny chyba.
Matka nauczy cię, jak go używać. Będziesz mógł powrócić do Harranu ze wspaniałym łupem. Chyba że zdecydujesz się zostać z nami.
Odnoszę wrażenie, że masz pomysł, gdzie szukać tego towaru.
Wielu naszych braci wyruszyło na jego poszukiwania. Ostatnio straciliśmy kontakt z trzema z nich.
<laughs> Wszyscy nie żyją.
Mieli zbadać pewną jaskinię.
<laughs>
To, że zobaczyłeś mgłę, nie jest przypadkowe. Musiał być wyciek. Wygląda na to, że ktoś znalazł eliksir i uciekł z nim.
No dobra, sprawdzić jaskinię.
Wyciek.
Łapię.
Do widzenia, bracie. Mam nadzieję, że przyniesiesz
Wyciekający z prącia ejakulat.
No nie!
dobre wieści.
<laughs> Dawno nie było tego żartu chyba w tej beczce.
<laughs> Tak, tak, nie było, nie było dawno. To prawda. Dobra.
Dobra, do jaskini?
No do jaskini chyba.
Nie, czemu biegniesz za mną?
Jazda do jaskini.
Ty masz gdzieś indziej auto.
A no w sumie to prawda. Zapomniałem. Dobra, nie oceniaj!
Hejtuję, zazdrościsz.
Dokładnie! Może tak naprawdę moje auto to twoje auto.
No, auto moje to twoje.
Da.
That's deep.
<laughs> Dokładnie. Deep. Very deep.
Wiesz, co mnie bardzo śmieszy ogólnie u mnie na kanale?
Co cię śmieszy?
Że ludzie na przykład proszą, ej Gabor, nagraj Gothica, ej Gabor, nagraj Skyrima.
A ty dobrze wiesz, że i tak nikt tego nie obejrzy.
Lena!
Ja dobrze wiem, że ja się będę zajebiście przy tym bawić, tylko raz, że przeszedłem każdą z tej gry
No.
Lena, słuchaj uważnie, póki to cholerstwo działa.
osiemnaście razy.
Wiem, co tu jest grane. Mają tu coś znacznie lepszego niż antyzyna.
<laughs> Ale my mamy w dupie, co oni mówią.
Dobre wieści, że podzielą się tym ze mną. Złe, że muszę to sam znaleźć. Wiem, że kończy nam się czas, ale nie mogę się jeszcze poddać. To nasza największa szansa.
Rozumiem, Kyle, ale proszę.
Ale już wszyscy nie żyją, nie masz już co do czego wracać.
Skończyła nam się już antyzyna.
Zaraz,
Masz może trochę
Tym
przypadkiem nie skończyła wam się
memów?
bardziej musi się udać.
antyzyna jakoś dwa miesiące temu?
Trzymaj za mnie kciuki.
<laughs> Do tej pory już wszyscy by zginęli, jak my się tak, tak długo z tym uporo-, uporowujemy.
Nie chcę nic mówić, ale chyba pod koniec Dying Lighta mam takie wrażenie, że znaleźliśmy lekarstwo. Chyba że mi się coś pomyliło.
No w sumie. A zaraz, bo tu gdzieś była skrzynka.
Nie wiem.
Słyszałem skrzynkę.
On tak serio. Nie, nie, nie. Co cię tam... A nieważne. Wow, rzeka.
Kurwa, zablokowałem się. Gdzieś tu słyszę skrzynkę. Trzeba ją zdobyć.
Chłop, jaki cebulak.
Chodź.
To powodzenia, Eybi.
No ale no nie chcesz tego? Nie chcesz super skrzynki?
A, militarną, to mów, że militarną.
No. Chipowa.
Myślałem, że wszystko zwykła.
Nie no. Z chipem. Może pies sąsiada.
A z chipem? Z chipem to... A nie, z chipem są chyba git rzeczy.
No, są bardzo git rzeczy.
Ostatnia pompa, której w sumie używam.
Albo pies sąsiada.
Albo pies sąsiada.
Tak jak powiedział ten. Kurna, proszę spierdzielać ode mnie. Nie życzę sobie takich tutaj wchodzenia do mnie.
No, może, może...
Ale mu rozwaliłem głowę. Ała.
No, Boże! Umrzyj, proszę. Dobra, wiesz co?
No nie no, wgryzli się!
Ja prze...
Umarłem. Gabor, help me, please.
Ta, wiem.
No nie, jeszcze wezwałeś ich więcej, kurde, przez ten. Weź jakiś kamuflaż sobie czy coś.
Ta, właśnie mam w planach.
Nie wiem, czy zdążysz.
No, gdyby mi się nie anulowała animacja w środku.
czternaście sekund.
Dobra, dam radę raczej.
Dawaj, dawaj.
Mam kamuflaż. Ty nie będziesz miał.
No, właśnie w tym trochę jest problem.
No spokojnie.
No ale gdzie ten chip? Bo tam słyszałem, a tutaj już nie słyszę. Nie wiem, czy to nie tutaj. Nie, tutaj nie ma.
Szkoda, że nie mam broni tnącej, tylko tym, tym muszę lać.
No, szkoda właśnie, bardzo szkoda. Gdzieś na górze chyba jest, mi się wydaje.
W ogóle go nie słyszę.
Tutaj słychać.
To słychać.
No tutaj słychać głośniej. Nie wiem, w autobusie? Nie. A to ty. <laughs>
I to, to ja.
Nie wiem, tutaj jest głośniej?
Czy no tutaj.
O, tutaj gdzieś, tutaj gdzieś. A, tu jest e, ten pociąg. I tutaj jest. Rzeczywiście.
Serio? I to z takiej odległości działa?
No. To dobrze.
Czy ja wiem?
Dobra. W środku jest.
Ja wiem. I to tą kartą magnetyczną.
Kurde, no. Ta, ta, ta. A potem musisz otworzyć. Jeszcze bez wytryków.
To weź mnie, defuj.
Czekaj chwilkę, bo jeszcze tutaj ich biję.
No kurna mać, no!
Dobra, już obici.
Potrzebuję pomocy.
Już, już, już. Dawaj. A, otwieraj. No idą kolejni. Kurna. O!
M P, M P, to M P K już używałem.
Mm, tego nie chcę chyba brać.
Ja to jeszcze wiesz co? No ja też nie biorę. Jeszcze to otworzę.
Kurna.
No, dupa z... No, super.
Kurna, muszę broń naprawić. Weź ich zabij.
I mam jedenaście H P. Dobra, dzięki. Ratowałeś mi dupę.
Do usług. Masz tu jeszcze akcesoria medyczne.
Dobra, biorę. Dobra, gicik. Możemy iść w takim razie chyba. A tu jeszcze jest autko, te wojskowe.
Mhm. Jeszcze ich lutuję.
Dobra, ja idę pod ten, idę, wracam tam. Tam też były autka wojskowe, więc też można zlutować.
Mhm. No ja to powiem, że dużo zostawiłeś lutu po nich.
No, a tam walić. Znaczy też troszkę tam zlutowałem, ale nie aż tyle.
Czy też są autka wojskowe i bierze?
No tak, no było, no wziąłem to auto.
A, dobra. Trzy były.
Trzy? A, to wziąłem jeden. <laughs> Dobra, walić.
A, no to trochę smutne.
Bywa, jak to się mówi.
Jeszcze paliwko, torba.
A nie, jest super znowu ten, super zombie. On duży.
Super zombie tam jest?
No.
Chujowy ten super bohater.
No nie, i na mnie raszuje.
Czemu on tam jest? Przecież go tam nie było, jak byliśmy ostatnim razem.
No bo on tam trochę dalej był i chyba mnie akurat zauważył. Proszę umierać, panie zombiaczku. Dobra. Lutuję sobie, kurde, tego się nie warto.
Taktyczny jest super. To może w jakimś kamuflażu taktycznym?
Mm, ja bym po prostu pojechał, no.
A tu, ale to są wojskowe rzeczy.
Gdzie wojskowe rzeczy?
No ogólnie tam są wojskowe te. To tam nie ma skrzynki potężnej?
A, nie, chyba skrzynki nie ma.
Nie, Lobyniu, nie bij.
Nie widzę tutaj skrzynki. A, on we mnie rzuca.
No są auta.
Ała! A, no, dostałem prosto w ryj.
Jak ci odleciał! Dobra, no to co, Bierzu?
Jest tam skrzynka? A tutaj jest jeszcze jakiś wojskowy samochód.
Jeszcze ciężarówka? Nie, możemy iść, K B. Wiesz?
No, chyba można. Tu jeszcze z, z tych zwykłych można śruby pobrać.
A powiedz, powiedz mi, że to wybuchnie, błagam, powiedz, że to wybuchnie. Nie, butla z gazem taka duża i nie wybuchła.
Kurde. Szkoda. Dobra, jazda.
No sad. Lubię wybuchy.
Jedziemy. No ale dobre są też chipami, trzeba przyznać.
No spoko.
Dobra, ulepszyć nic nie muszę, jazda. Jedziemy.
Kurna mać, no.
Mhm. Wiem, że mam czternaście...
Boże święty.
Kurna, zablokowałem się. Ja pierdzielę. Reset. E, powiem, że mam czternaście minut odcinka, więc...
No to robimy tą misję, wiesz.
Zrobimy jeszcze tą misję i myślę, że... <clears throat> Następny... I możemy skończyć odcinek. Zanim jeszcze tam dojedziemy, to troszkę minie.
Mhm.
No kurna, co zawalone!
No, z naszymi umiejętnościami.
Kto wymyślił drzewa w środku lasu?
Domek w głębi lasu był taki film fajny nawet.
Może i był. Dobra, jazda. Ech.
Dobra, a to jest jakaś jaskinia śmieszna.
Ała. No, no jakby no, masz dotrzeć do jaskini. <laughs> Chciałem ci tylko powiedzieć.
A faktycznie.
Dobra, jazda.
Ej, czemu? Nie wiem, czy... Halo, tłumik?
O kurna, on ma hełm!
Gdzie jest tłumik w tej grze?
Ja pierdzielę, ten jest jakiś powalony, jakiś szybki, kurna, z hełmem.
<laughs> Niemiec.
Wojskowy. <laughs> Ej, no dosłownie.
Chłopca ucieka!
No właśnie chłop, kurna, jakiś powalony jest.
A to nie jest jakiś event?
Nie.
Bo wiesz, często są eventy w tym Dying Light'cie jednak.
No są, są. Dobra, jazda, wchodzimy.
Ja to jeszcze lutuję.
A czy nie, ostatnio też nie ma tych eventów. A bo to jest w zwykłym Dying Light'cie, a nie w The Followingu.
No ostatnio chyba... No, bardzo możliwe. Dobra.
Dobra, co my tu mamy?
Nie, o, to jest ta mgła, więc to będzie spokojniej.
Tu nic nie ma z tego co widzę. Nie wiem, może coś pomijam.
Na pewno?
Jest tu coś? Nie ma.
Nie. Nie dziwi, że w tej grze nie ma tłumików, naprawdę. To jest jedna z przydatniejszych rzeczy, kiedy jest apokalipsa zombie.
Mhm. Nie wiem, tak jakby mi się wydawało, jakby to lagowało na tym kurde O B S-ie, ale no z tego co pamiętam, to nie było jakoś super to widać.
Będzie git tej wieży.
Mam nadzieję.
No, sto procent. Jak mocno w coś wierzysz, to to się stanie prawdą.
No ja się za... Ja zawsze mogłem sobie na niskie ustawić, ale kurde, no bez przesady, żeby w Dying Light'cie mi tak kurde na tym O B S-ie przy R T X-ie dwa tysiące siedemdziesiąt.
Cyk.
Mm.
Chłopco skacze.
Dobra.
Cyk.
Kurde, jak unikają.
Może co tych zombiaków tyle tu jest, no.
No nie wiem.
Ale wiesz co muszę przyznać tej grze w stu procentach?
Co?
Nigdy nie widziałem respiącego mi się na ryju zombiaka. Oni się respią w takich miejscach, że faktycznie czuć, że oni tu są w tym miejscu, a nie, że oni się dorespiają.
No. No tak, tak, tak.
To jest bardzo fajny mechanizm.
To by było dziwne, jakby ci się na twarzy respiły zombiaki.
Chyba tam w górę trzeba. No są takie gry, które się tak, wiesz, prawda, niż.
No wiem, wiem, wiem. Ludzie też mówili, żebyśmy Dead Island zagrali.
The Thailand? Tak, mówili, mówili.
Um, dobra, nie wiem, pójdźmy tędy.
Tutaj chyba?
No nie wiem, czy to był dobry pomysł strzelać.
Zabity pomysł sobie.
Wyjebuje się strzela z pistoletu.
No oczywiście.
A oni tutaj są...
Trzeba pokazać, że to jest nasz rejon.
Oni tutaj tak nie biją, bo to są mgła.
No my też mamy jakąś dziwną wiksę związaną z tym.
No trochę tak.
No, powiem, że niezła wiksa, wiksa jest Matrixa.
No jest to strasznie dziwne uczucie, jak się w tym stoi.
Ekran się wibruje.
Wibru, wibru. <laughs>
Baba. Co jest od tego?
To jeden z nich.
O, raz, rejsowiec.
Nie rajsowiec.
Tu jest, a, gaz, gazowiec.
No kurna, zamknąć ryj, głupie zombiaki!
Ra, to jest gazowiec. Nie wiem, skąd oni tutaj przychodzą, kurna. Patrz, no, raj, no gazowiec.
Faktycznie gazowiec.
Kurna, no przestańcie mnie bić! szesnaście H P.
Polecam kamuflaż.
Ja też sobie założę.
Słychać.
Dobra, wbijamy tam.
Bo tu granaty jeszcze leżą, wiesz?
Ta, wiem, wziąłem.
Cyk.
No, zarąbali ten ładunek.
To jest do otworzenia. Puste.
Jakaś notatka.
Ładunek nie został uszkodzony. No dobra, ale gdzie jest?
Pewnie w dupie. <laughs>
Nie tak.
No dobra, czyli co tu mamy więcej zrobić?
A za tą przyczepą nic nie ma?
No możliwe, że jest, bo mamy zbadać ten cały konwój. Hmm.
Nie, to się jeszcze tutaj musimy zrobić, bierze.
No, musimy.
No ja chciałbym poznać genezę, jak ta ciężarówka się tu znalazła.
<laughs> No w sumie. A, tutaj się chyba zawaliło po prostu, a tam jest wyjście.
To dobra, co tu mam zrobić, eybi?
Czy ono jest wariat pięć? <laughs> Kurde, co tu jest jeszcze do zbadania? Nie widzę tu rzeczy do zbadania.
To oprócz amunicji i kilku granatów nic tu nie ma.
Nie wiem, ale tutaj w samochodzie coś jest. Mi się wydaje, że musimy włączyć ten komunikat czy coś.
Nie wiem, strzelić?
Nie, no sześć raczej nie.
Nie, jakieś dziwnie się czuję, jak tu jestem, nie wiem, klaustrofobia.
No nie mam klaustrofobii.
Nie, ale jakoś nie wiem. Nie, w sensie jestem zgubiony totalnie, nie wiem, co tu mam zrobić.
No to nic się nie da zrobić z tym. Ja też jestem zgubiony. Ja nienawidzę po prostu mm, mieć takie uczucie, że jestem zgubiony. Że totalnie nie wiem, co robić, no.
Że nie wiem, co robić. No dobra, ryj już zamknij z tym ładunkiem.
Aż mnie wkurwia.
Nie, no nie wiem. Zaraz się pod nami będzie googlowane.
Ja też totalnie nie wiem. Ej, no totalnie.
A, te bezlicego chyba mamy odwrócić.
Drugi też nie żyje.
A.
Żadna niespodzianka.
No, widzisz?
Hej, jesteś tam?
No.
No niewygodnie mu było na, ple- na brzuchu spać, to na plecy musieliśmy go odwrócić.
Znalazłem tę jaskinię, o której mówiłeś. Twoich braci.
Ta, trzeba było go przerzucić na plecy.
Martwi. Odebrałem też wołanie o pomoc. Ktoś wspomniał o ładunku, którego tu nie ma.
A więc jednak zostały skradzione. No dobrze, działaj dalej. Postaramy się dowiedzieć czegoś o trzecim bracie.
Działo dalej. <laughs>
Uważaj na pomarańczowe mundury i na symbol.
Andrzej Działowy dalej.
Trzy poziomy paski.
Nie rozumiem.
Adidas!
Bandyci tutaj to zbiry Raisa. Są gorsi od nieumarłych.
Ała!
To, co nastąpiło w Harranie, to głównie ich wina.
O!
I wszystko jasne.
O, wzrost poziomu siły.
Dziękuję, Kyle. Na pewno przyda nam się ta informacja.
Ale dostają w łeb. <laughs> Jezu.
No kurde, no to mi, ale tu są jakieś żołnierze, kurde, którzy z bara się wrypują we mnie.
No właśnie, to jest, to są jacyś sprinterzy, kurna, sprinterzy wojskowi.
Niemcy.
Dobra, czekaj, muszę podnieść poziom kierowcy i poziom tego.
Ile masz odcinka?
E, e, dwadzieścia jeden i pół minuty, więc teraz będziemy mogli sobie kończyć w sumie.
Dobra.
Dobra, więc tym akcentem będziemy sobie kończyć ten odcinek. Dzięki wam wszystkim za oglądanie. Możecie zostawić lajka, zostawić suba, wbijać do Gabora. Następny odcinek u Gabora, tak jak mówię, e, za dwa dni.
Ładnie.
No i my się już zbieramy. Cześć, cześć!
Ba, ba, ba.